The challenge loses the game. You're in this house, please show some respect for what I do.
Wydaje mi się, że faktycznie mało ludzi rozumie, co to znaczy szacunek. Robiłem dzisiaj jedno zadanie, gdzie musiałem być dosyć mocno skupiony na nim, żeby go po prostu nie spieprzyć. I w trakcie, gdy wykonywałem to zadanie, no byłem tak praktycznie w połowie, pewna osoba tam do mnie podeszła z boku, dokładnie to były dwie osoby, ale jedna z nich tylko mówiła do mnie i pytała się, czy zrobiłem inne zadanie, które miałem zrobić rano. De facto w sumie deadline'u nie, nie miało to zadanie, ale dostałem o nim informację w sumie wczoraj. No i planowałem zrobić je dzisiaj rano, ale dzisiaj rano trochę mi rzeczy wypadło, więc zaplanowałem to sobie na wieczór, nie? Na teraz. I de facto już zrobiłem to zadanie. No i ja byłem skupiony na swoim aktualnym zadaniu, więc osoba, która właśnie z tej strony do mnie mówiła, i to ważne, że tutaj osoba właśnie miała obok siebie jeszcze jedną osobę, czyli dwie osoby były tutaj, na twoim miejscu, a ja de facto jakoś tak wyglądałem, bo byłem skupiony na zadaniu i słuchałem, <clears throat> ale dalej coś robiłem, bo chciałem po prostu to dokończyć. Już byłem w takim momencie, że wiesz, że nic mi nie mogło przeszkodzić i chciałem to dokończyć, więc słuchałem. No i ta osoba się mnie właśnie pyta, czy, czy zrobiłeś to zadanie już, nie? A ja mówię, że jeszcze nie, zapisałem sobie dzisiaj na wieczór, żeby tego nie zapomnieć. No i w tym momencie ta osoba jakoś tak się bardzo uniosła, że to jest bardzo ważne, ktoś już za ciebie tam to zrobił, więc musisz teraz, musisz teraz jak najszybciej to zrobić. Chodziło o przesłanie pieniędzy. Więc osoba się pytała, czy przesłałem już pieniądze, ja mówiłem, że nie, zapomniałem, ale mam zapisane na ten wieczór. No, <clears throat> no i była sytuacja, że ta osoba, która mi przypominała o przesłaniu pieniędzy, się dosyć mocno uniosła, że, że jak to tak, nie? Przecież to, to już, już ktoś za ciebie wyłożył te pieniądze, jako jedyny zostałeś, no miej to na uwadze, ale to nie, że masz zaplanowane, tylko zrób to, nie? No ja tak powiedziałem, że okej, okay, zrobię, wybacz, nie? Żeby tak trochę spacyfikować, żeby tak trochę spacyfikować tę sytuację. No i skończyło się na tym. Nie? Ta osoba poszła z tą drugą osobą. Ja byłem taki trochę zdziwiony, bo nigdy wcześniej ta osoba, która właśnie mi przypominała o przelaniu pieniędzy, to było trzydzieści złotych. Ta osoba nigdy mi nie mówiła nic w taki dosyć ofensywny sposób, więc nieco się zdziwiłem.
I zacząłem o tym myśleć. Dlaczego, skąd taka sytuacja wynikła? No i w trakcie, jak jechałem samochodem, wtedy dosyć często myślę, albo słucham jakichś podcastów, a mniejsza. Myślałem sobie, że to przecież moja wina, bo ja tej osobie nie udzieliłem szacunku. W sensie nie pokazałem jej szacunku. Jeszcze gdyby ta osoba, która do mnie mówiła, nazwijmy ją Franek, gdy Franek byłby sam i sam by mi przypominał o pieniądzach i ja bym właśnie odpowiadał, nie patrząc na niego, myślę, że nic by się nie stało. Ale jako że obok Franka stał, powiedzmy, Maciuś, no to ja już umniejszyłem ważność Franka w obecności Maciusia, tak? Bo nie patrzyłem na niego. Słuchałem tylko i robiłem swoje. <clears throat> Więc przez to Franek mógł poczuć się właśnie taki mało ważny i mógł się poczuć zagrożony w oczach Maciusia, przez co, przez co musiał zaznaczyć, że hej, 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 Jakub, ja jestem ważny. Przez to może podniósł faktycznie trochę głos, yy, zrobił się bardziej ofensywny i, i to tyle, nie? Więc faktycznie szacunek a uznanie to jest coś innego, bo szacunek należy się każdemu. Więc to zwłaszcza teraz na Wigilii, nie? Która się zbliża wielkimi krokami. Jeżeli faktycznie będziesz miał jakieś rozmowy z ludźmi, poświęć im chociaż swój wzrok. Chociaż tyle i aż tyle, bo w obecności innych ludzi, jeżeli ktoś ma małe poczucie własnej wartości i dosyć kruche ego, może się to skończyć różnie. Ja już miałem taką jedną sytuację z człowiekiem, który miał kruche ego i nawet nieumyślnie nie okazywałem mu szacunku właśnie, nie? I skończyło się to po prostu strasznym wybuchem ze strony tej osoby w moją stronę. No i przyrządziło to trochę, trochę wstydu. No ale dlatego pamiętaj, szacunek, szacunek należy się każdemu. Uznanie już nie bardzo, uznanie należy się osobom, którym faktycznie coś zawdzięczasz i które faktycznie coś osiągnęły. Natomiast szacunek i patrzenie chociażby w oczy, nie ciągle, tylko wiesz, tak od czasu do czasu, jak z kimś rozmawiasz, to jest po prostu must have, zwłaszcza jeżeli wokół są ludzie. I zapamiętaj o tym, bo to faktycznie może uratować ci kilka sytuacji w życiu na przyszłość. Zwłaszcza jeżeli będziesz na jakimś ważnym spotkaniu, czy tam w pracy, czy gdzieś w ważnym dla ciebie miejscu, to pamiętaj, żeby każdemu okazywać szacunek. To tyle na dziś. Wiem, że krótko o szacunek to jest ogólnie dosyć długi temat, na który można się rozwodzić, ale to tyle na dziś, a więcej jutro.